Więc to jest taka tak naprawdę walka, kto szybciej prze... przetrwa. Widzieliście, jak on się nagle odwrócił? To jest niemożliwe. No dobra, zobaczmy, jak on wygląda i co on robi. Na ten moment nie wygląda źle. A co robi, tego nie wiem. Coś odpalił. A, nie mów, że to A O E. Ja mu nic nie zrobię. Aha. Moje H P! Oj, coś czuję, że nie będzie łatwo. <laughs> Jak on będzie takie A O E robił. Ciekawe, czy można to uniknąć. A to co to? Mam go leczyć? A jak ja nie umiem leczyć? Ja mam jedną umiejętność do leczenia. Pyk. O, uleczyło go trochę. Uuu. <gasps> Niego nie strzelaj! A, to go uleczyłem. <laughs> Bym miał kompana. Oj, znowu eksploduje. A, zróbmy unik. Problemy są. To bardzo duże, bo on będzie się tak detonował i będzie strzelał we, we mnie. <laughs> Dobry początek, dobry. Mam pomysł, mam pomysł. Jak będę widział, że będę miał tego towarzysza, to postaram się go wyleczyć. Nie wiem jak, ale go spróbuję. Chyba że dam radę unik zrobić. Nie, nie da się. Dobra, i zadaję tyle samo. Na razie będzie strzelał. O, jest jego towarzysz. O nie! Ja chciałem... No właśnie, i dostanę. Ła. Robi się problem? Bo może... Ła. Co tak szybko? Co jest? Aha. No, to trochę klipa. <laughs> Dobra, będę mniej zadawał, ale mam pomysł. Mam pomysł. <laughs> Mam nadzieję, że to zadziała. Jakoś to wytrzymam. Dobra, bo on teraz będzie kastował, to ja powinienem w tarczę dostać. Trochę tych kulek przygotuję, żeby się wyleczyć i mojego towarzysza. Tylko towarzysz musi się szybko pojawić. Gdzie mój towarzysz? Dawaj towarzysza, bo mi te kulki znikną. Dobra, znikają już. Więc muszę się wyleczyć. Spróbuję to przetrzymać. Ta, przetrzymamy. <laughs> Gdybym może podniósł te kulki, to bym dał radę. Dobra, jeszcze próbujemy, jeszcze próbujemy. Kulki szykujemy, zaraz się towarzysz nasz powinien pojawić. Jest, leczymy go i postaram się drugi raz jeszcze użyć umiejętności. Nie, tylko w niego nie strzel! No i strzelił. Miałeś nie strzelać. No i znowu to odpala, znowu kulki i tak cały czas postaramy się robić. Przeżyj! Przeżyłem! Wow! Doszedłem do drugiej fazy. Ej, dam radę, dam radę, tylko muszę uważać. <laughs> Nie strzelaj! Wiecie co, ten towarzysz to się nie nadaje. Jakby on cały czas stał, to by było super. To bym mógł cały, jakoś tam go wyleczyć, no nie? A on znika co jakiś czas, więc to jest słabe. O nie! Żyję! <laughs> To jest nie, nieustanna walka o przetrwanie. No właśnie tego się obawiałem, no i praktycznie jestem dead. Bo mogę go bić bezkarnie, mam nadzieję. <laughs> No tego już praktycznie wyleczyłem, no i koniec. Elemental Burst musi być idealnie. O nie, za wcześnie! <laughs> Oh my. Dobra, ale już mam jakiś pomysł. Już jest jakieś rozwiązanie na niego. <laughs> To będzie ciężka i długa przeprawa. Na tego kolegę nie mam co liczyć, bo go nie wyleczę.
<laughs> Więc to jest taka tak naprawdę walka, kto szybciej prze... przetrwa. Widzieliście, jak on się nagle odwrócił? To jest niemożliwe. Teraz odpalimy E i giniemy. <laughs> Oj, ale to nagle jak się odwrócił, to było oszustwo. Tak nie powinien przeciwnik się odwracać. Tak natychmiast. Kolejna próba. Uda mi się w końcu tym Elemental Burstem ochronić się. Uda mi się. On tak robi, skrzyżuje, zaraz skrzydło. O właśnie. No i stałem znowu. Czyli tego nie można uniknąć Elemental Burstem. To niedobrze. To jest bardzo niedobre. <laughs> Przecież z nim nie da się normalnie walczyć. Co on robi? O, o. Źle. <laughs> Z nim się nie da normalnie walczyć. Za mało się leczę. Za mało. <laughs> Kto to wygra? Kto wygra ten pojedynek? O, on. <laughs> Definitywnie on. Już mnie finiszuje. No nie, nie, nie dam rady. Nie dam rady się obronić. Ah, ale patrzcie, ile mu zdjąłem tego H P. Jest jakaś tam... Jest nadzieja, jest nadzieja, ale muszę trochę popracować nad tym. <laughs> Nie, nie, nie dam rady go wyleczyć tamtego, prawda? Nie zdążę. A miło by było wyleczyć go do fulla. Nie no, zabraknie, patrzcie, ile zabrakło. O, hojo. Hojo dwa. <laughs> Co to miało być? Chyba, że się nagle odwróci. Nie odwracaj się. Masz zakaz. <laughs> No i się, kurde, odwrócił. A! Co to za atak? Uff, pierwszy raz go widzę. No i mi opluł kolegę. Super, dzięki. Ja wiesz, że tego kolegę muszę leczyć? <laughs> Ej, wiecie co? Zmieniłem miecz i jakoś to lepiej idzie. Albo to jest moje wrażenie. Dobra, detonuj się, bo wtedy mogę spokojnie się leczyć i nie tracę za bardzo H P. No nie! Czemu puszczasz teraz te sople? Wcześniej tego nie robiłeś! Co to za oszustwo? Powiem tak, dopóki kastuję te, te proste umiejętności, kurde, i mogę sobie spokojnie się leczyć, to jest okej, to jest okej. Nie, nie bij mojego przyjaciela! Hmm, no i uderzył. <laughs> Może jakimś cudem go wyleczę. Nie wiem jak, ale może. Może się zbuguje i będę mógł go leczyć cały czas, bo on nie zniknie. Na to liczę. <laughs> I zobaczę, co się wydarzy, jak go wyleczę do końca. Powiem wam tak, długa potyczka mnie czeka, ale <laughs> jest nadzieja, jest nadzieja. Muszę wam powiedzieć, on będzie chciał we mnie plunąć, prawda? No oczywiście i zadał mi obrażenia. A. No i teraz chwila prawdy. Przeżyję czy nie przeżyję? Przeżyłem. <laughs> Czemu ten klon wyszedł poza arenę? Ej, może to jest moja szansa, bo tam na przykład nie będzie zadawał obrażeń i nie zniknie. Hej! O nie, no czemu ty robisz to spe- ty robisz to specjalnie, ty robisz to specjalnie, naprawdę. <laughs> Te sople to w ogóle nie powinny tu istnieć. No dawaj, pluj teraz, bo wiem, że ty to robisz dokładnie. Ty to może mój towarzysz w końcu przeżyje. No nie, i znowu te sople. To robi specjalnie. Nie cierpię cię. No i ginę teraz najprawdopodobniej. Eee.
O, przeżyłem. <laughs> pięćset H P, ale przeżyłem. Jeżeli zaraz zrobisz sople, to się zirytuję. Wiecie, co jest najgorsze? Że on stoi przy tej ściance i mi przeszkadza. Powinien stać na środku. Ogólnie sposób jest jeden. Powinienem brać bufy na obrażenia, bo strasznie długo mi to zajmie. A z drugiej strony nie chcę. <laughs> Ale mam tanki lunę. Pierwszy raz <laughs> w wyzwaniu tak tanki luny nigdy nie miałem. Może dlatego, że dostała heal bonus. <laughs> Wszystko wyliczone. O nie, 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 nie! Ja nie trafię. Co? <laughs> A zacząłem głupoty gadać. Jak nie trafił? Powinien chyba trafić. Bo za późno, za wcześnie zrobiłem ten unik i powinno mi zadać obrażenia. Dobra, będziesz teraz robił ble we mnie, więc pozwolę ci zrobić ble, a ja się wleczę. <laughs> Nie, za wcześnie, za późno. Oj, no dobra, wyleczyłem się. <laughs> Nie jest źle, nie jest źle. Przy tym buildzie mogę popełniać błędy i to duże. No dobra, może nie duże, bo nie chcę się wywalić. <laughs> Szczególnie już jak połowę H P mu zabrałem. Co? Jak ja mu zadałem połowę H P? Mi się wierzyć nie chce. No nie! Jedna kulka mi wyleciała poza arenę. Brr. Idź na środek, bo mi utrudniasz, naprawdę. <laughs> Twoje pozycjonowanie się jest bardzo mi nie na rękę. A zrobisz ble, to ja się wyleczę. <laughs> Wiecie co, ta walka robi się monotonna. I przy okazji prosta, no bo nie muszę patrzeć na swój pasek zdrowia, bo tak naprawdę, jakby to powiedzieć, ha, daję radę z nim. <laughs> No zadałeś obrażenia, ale to nie takie, jakie powinny być. No nie zniszczysz go, prawda? No zabrakło. <laughs> Zabrakło. Ała! No i mnie dmuchnął. Zadaję mu coś tam obrażeń. Nie za dużo, ale zadaję. Teraz muszę się wyleczyć, bo przez to, że kombinuję, <laughs> mogę zaraz się wywalić, skończy mi się run. Kiedy walczysz z lokalną legendą, gdzie powstała do niego specjalna mechanika, a ty jej nie wykorzystujesz, bo nie możesz. <laughs> Ale i tak go zrobisz. <laughs> I tak zrobisz tą legendę. To tylko ja potrafię. <laughs> To tylko ja i moje wymysły. O, uwielbiam za to Genshina. Uwielbiam. <laughs> I, i moje pomysły na wyzwanie. <laughs> Jeszcze tylko troszeczkę i upada ta legenda. <laughs> Upada. Dobra, teraz czas się wyleczyć. Jak jest okazja. <laughs> Naprawdę, to co teraz robię, to się niczym nie różni od poprzedniej walki. <laughs> Niczym się nie różni. To jest coś takiego. Kilka autoataków, unikanie lasera. Kilka autoataków, unikanie lasera. Czekasz na tą specjalną fazę, detonuje się. Co robimy? Czekamy na laser i elemental skill i leczenie. <laughs> O, dobra, to jest spoko. Bo wtedy będę miał taką dłuższą chwilę i się nie muszę martwić. No coś mi się stanie. <laughs> Mogę się spokojnie wyleczyć. No chyba że zrobię właśnie taki natychmiastowy o, obrót i puści jakieś durne sople. To jest jedyna umiejętność, która mnie rusza, bo ten laser już mnie nie trafia. Ja no czasami jak zrobię ble, to wtedy <laughs> może mi zadać obrażenia, a to rzadko. Powiem wam, że prosty jest. Jak już znalazłem na niego sposób, to już jest prosty. <laughs> Ale wcześniej nie miałem pomysłu i się obawiałem, że go nie zrobię, ale się udało. Znalazłem rozwiązanie, złoty środek. Aż mi się przypominają początki <laughs> wyzwania, gdzie ten build był grany. Gdzie ten build był grany. Trochę za daleko odszedłem i dostanę tymi soplami na dzień dobry.
O, o, gorzej. Laserem. O, przeżyłem. A wierzę, że to by był dead, gdybym źle zrobił unik. A praktycznie zrobiłem zły. <laughs> No nie, zaczynam się denerwować i stresować i robię złe uniki. Widać. Bo on stoi przy ścianie, on tu nie powinien stać. Idź mi stąd i się teraz odwróci nagle i mi z-, mnie ubije. Jednak nie, dawaj, muszę teraz skończyć, muszę teraz, bo będzie dead. Uff, udało się. <laughs> Jak pogadać lokalną legendę bez wykorzystania jej mechanik, a raczej systemu, który został wprowadzony tutaj. O my, udało się. Nie sądziłem, że się to uda, ale się udało. Znalazłem złoty środek. Jej, kolejne ciężkie wyzwanie udane. <laughs> No dobra, tego się już nie podejmuję, bo wiem, że tego nie zrobię. <laughs> Już sprawdzałem, starałem się, żeby to zrobić, ale się nie, ale nie wyszło, ale nie wyszło. A wy co sądzicie o takiej legendzie i takim rozwiązaniu? <laughs> Nie, pewnie się nie spodziewaliście, że da radę to tak zrobić i się udało. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się! Hej, hej!